Hej, witajcie. Ja jestem Starlaixy i rozpoczynamy kolejny odcinek z G T A cztery The Lost and Damned i szczerze przyznam, że jestem wkurzona, bo dopiero co ten odcinek e, nagrywałam, ale się oczywiście gra skrasowała. I niestety tym razem nagranie mi się nie zapisało i nagrywam od nowa. Przynajmniej tyle dobrego, że skrasowało mi się w momencie, gdy jestem w sumie jakby nie patrzeć, e, dopiero to zacząłem zabijać te mewy. No bo dzisiaj będziemy zabijać mewy, będziemy mewy zastrzeliwywać i zostało nam dwadzieścia pięć mew. Ja będę chciała piętnaście mew dzisiaj ubić. E, I ogólnie taka sprawa, e, nagrywam ten odcinek w rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt p, ponieważ chcę, żeby ten odcinek miał jak najmniej giga, e, gdy będę ten odcinek przesyłać. I również kolejna sprawa, to taka sprawa, że e, będę robić cięcia w trakcie, no i oczywiście już mnie policja musi ścigać, ja pierdolę jebana policja. E, będę robić cięcia w trakcie dojeżdżania do mew, no jeszcze teraz nie zrobię, bo muszę wam wyjaśnić sytuację, ale będę robić cięcia e, w trakcie dojeżdżania do mew, w związku z tym, że ja chcę, żeby jak najmniej giga ten odcinek miał. Dlaczego? Dlatego, ponieważ niestety sporo giga zajmuje mi lore wideo na temat Raula Menendeza, które zrobiłam, bo tam podzieliłam sobie ten film na dwa filmy, w sensie nagrałam dwa filmy i to złączyłam w jedną całość. Dlatego porobiłam sporo cięć i chciałam, stwierdziłam, że przerwę jeden film i z tego zrobię dwa filmy, bo bałem się, że w którymś momencie nie zrobiłam cięcia. I teraz taka konsekwencja, że mi się to niestety długo cholerstwo przesyła i dlatego muszę zrobić jak najkrótszy odcinek z The Lost and Damned. E, I też w mniejszej rozdzielczości, żeby nie było takich sytuacji, że jakoś długo mi się The Lost and Dead będzie teraz przesyłać. No to jest ważne, żeby nie było takiej sytuacji, że mi się długo The Lost and Dead będzie, będzie przesyłać i dlatego właśnie taka sytuacja, że e, będę robić cięcia w trakcie dojeżdżania do kolejnych mew i również odcinek będzie miał mniej giga, co mniej giga będzie po prostu w, w trochę gorszej jakości. To są mewy, będziemy mewy likwidować, więc e, stwierdziłam, że mogę tutaj zrobić trochę gorszą jakość w tym odcinku. Zrobić taki wyjątek. Oczywiście policja będzie mnie wkurwiać niemiłosiernie. Się muszą spierdolić o byle co. I teraz będą kurwa ścigać. Bądź co będzie to sto pięć mew, będę zapisywać grę. Na wypadek, gdyby coś się miało zepsuć. Wiadomo, co by się miało zepsuć ponownie. Wie-, wiecie już dobrze, o co, o co ja mam na myśli. Bądź co bądź tutaj będzie kolejna mewa, no i od tej mewy już e, robię cięcie. No i również z The Quarry wam nagram krótki odcinek, ale tak naprawdę krótki odcinek wam nagram z The Quarry. Żeby było, ale będzie to krótki odcinek, żeby mi się to jak najszybciej przesłało na YouTube. Dobra, jesteśmy w miejscu, gdzie e, będzie kolejna mewa do zestrzelenia. Szybko ją zestrzelę. I ona będzie... Nie no, bez jaj, już zapomniałem, gdzie jest. Ja pi-, nie. Dlaczego ja mam tak samo pamięć do cholery jasnej? A tutaj jest! Nie, nie, nie! Nie, nie, tutaj, kurde, się pomyliła mewa z człowiekiem. Ja pierdzielę. Nie no, gdzie ta mewa? Ja pierdolę, co mam tak złą pamięć?
Nie no, serio, tutaj, tutaj jest. Widzimy się ponownie za chwilę, to widzę, znowu policja mnie goni. Dobra, teraz tylko żebym nie zapomniał, tutaj jest mewa. Okej. Zaraz jej pozbędziemy. No to to jest policja, ja pierdzielę, znowu mnie policja będzie ścigać pewnie. Kurwa mać! Chuj z tą... No co wiecie, to jest policja, to ja pierdolę! Och. No tak, trzy gwiazdki, oczywiście, wkurwicie mnie jeszcze bardziej, tak jest! Wiecie co? Wkurwia mnie generalnie wujek Bohun, który bez przerwy narzeka na policję z Cyberpunka, że o policja z Cyberpunka jest taka zła, bo jest taka głupia, bo taka twoją ogłupić, bo nie sprawia żadnych problemów, a co za ja wolę policję, która nie sprawia żadnych problemów i ciebie nie wkurwia, co każdy oddany strzał, niż policja w G T A cztery, która się do ciebie spierdala, spierdala o byle co, ściga cię z byle jakiego powodu i oczywiście ciebie bez przerwy atakuje. To już naprawdę wolę tą policję z Cyberpunka. Widzimy się za chwilę, bo teraz idę, znaczy idę, jadę zapisać grę. Dobra, tutaj mam kolejną mewę, pewnie za scelę mewę to już policja się... Pomyliłam mewę z butelką, ja pierdolę. Chwila, tutaj będzie mewa po drugiej stronie. To już teraz na pewno jest. I za, pewnie za chwilę policja się znowu spieprzy. Ja jestem wróżką, ja naprawdę, dajcie mi już ten tytuł wróżki, yy, okrzcijcie mnie wróżką, ja wam będę przepowiadać wszystko, ja będę wam przepowiadać przyszłość, ja jestem od przepowiadania przyszłości, ja jestem prawdziwą wróżką, ja nawet kart tarota nie potrzebuję. Widzimy się za chwilę. Okej, tutaj powinna być kolejna mewa, właściwie to jest. I oczywiście policja mnie znowu ściga, ja pierdolę, nie, to jest po prostu... Z policja mnie dosłownie będzie ści... Nie, nie, kurwa, ja nie, ja nie wyrobię z tymi matołami, naprawdę. No tak, o, tak jest, tak, oczywiście, no, wkurwajcie mnie jeszcze bardziej, no jeszcze mnie zabijcie, kurwa mać, ja pierdolę. Dwie gwiazdki, no! Zabijcie mnie jeszcze. Ja jebie, nie, po prostu... Ignorujcie wszystko, co wujek Bohun mówi na temat policji z Cyberpunka. Policja z Cyberpunka jest zajebista. Nie wkurwia ciebie, nie robi ci problemów, czasem ciebie będzie goniła, ale można łatwo ją zmylić i się odpierdoli szybko, a policja z G T A cztery to jest prawdziwy koszmar. I prawdziwa wada tej gry. E, dobrze, moi drodzy, jedziemy w stronę kolejnej mewy, kolejna mewa będzie tutaj. I znając się pewnie jak do niej strzelę, to znowu się policja spieprzy. O wow! Nie tym razem! Po raz pierwszy moja przepowiednia się nie sprawdziła. Dobra, jesteśmy na miejscu. Tutaj powinna być kolejna mewa.
You have arrived.
I tutaj chyba gdzieś na tych... A nie, tutaj będzie. Dobra, jest. Oczywiście, znowu to samo. Spodziewałem się tego.
Turn left.
Dobra. Tutaj powinna być mewa kolejna. Chyba z tej strony będzie.
You are asleep, and Ruslana is here to wake you up, but not in the way that you would like.
Mamy ją. Kto? Kto mnie atakuje teraz?
Let's sing together.
Okej, kolejna mewa będzie tutaj. Koło tej rampy. Powinna być, jest. czternaście, to cztery jest na ten odcinek. Aha, zaczynają się mewy na terenie lotniska. A to moim zdaniem nie wróży nic tego dobrego. No, na lotnisku jest sporo policji niestety. Oczywiście Rockstarki jak to Rockstarki musiało mnie zdenerwować jeszcze bardziej. Oczywiście musieli wstawić mewę na lotnisku do zestrzelenia, tak jest. Spodziewam się, że w The Ballad of Gay Flotar też się takowa znajdzie, niestety. Eee, jeszcze teraz chcę mu to spies, nienawidzę działać pod presją czasową w takich sytuacjach też. Zaraz się policja wspierdoli, a ja... Jest trochę muszę do tej mewy dojechać. Już za chwilę mi spierdolą. Nie no, jestem pewna, że to jest schodzę martwa. Biorąc pod uwagę tak, że jak tutaj wygląda sytuacja z moim życiem. No oczywiście już, już atakują, tak jest. Dobra, gdzie jest ta mewa? Szybko muszę ją załatwić. Zanim mnie kurwa zabiją, zanim, zanim mnie zabiją. Muszę załatwić mewę, dobra, jest. O, to teraz pytanie, co w ogóle da radę uciec, coś co jest chyba nie do końca. Dobra, jesteśmy z powrotem, oczywiście znowu cię gra skrasowała.
Hey!
Musiałem na nowo te mewy pozabijać, ale dobra. Zostało nam już w tym momencie tylko faktycznie dwanaście mew. Już naprawdę oby gra mi, oby mnie już gra już więcej nie zdenerwowała w tym odcinku, bo jestem już naprawdę zła. I od razu mówię, że odcinek z The Quarry będzie bardzo krótki, bo nie mam cierpliwości już dzisiaj.
Do what you We'll be there in no time.
A jeszcze mam coś na nagrania odlotowe agentki z Wiedźmina mam do nagrania.
Sweet.
Wiedźmi z Wiedźmina teraz będzie krótki odcinek. No niestety, no przez to dollar wideo telewazy to będziecie mieli dzisiaj krótsze odcinki. Dobra, jedziemy do ostatniej mewy i kończymy wreszcie to cholerstwo. Kończymy to cholerstwo wreszcie na dzisiaj. Mam tylko nadzieję, że mimo tego, że mi się tutaj... Mimo tego, że będę musiał złożyć dwa filmy w jedną całość, to mam nadzieję, że mimo to, to i tak e, będzie mało ważyło giga ten odcinek i będzie ok. Dobra. Kuźwa, żebym teraz się nie zgubiła tutaj, bo kolejna mewa jest ostatnia na ten odcinek, będzie tutaj, tutaj, tutaj chyba tak. Powinna być tutaj faktycznie. Teraz sprawdzę, gdzie ona jest dokładnie, żeby się nie zgubić. Okej, dobra. To jedziemy tam faktycznie i kończymy. Kończymy, naprawdę kończymy już meczarnię z tymi mewami, mam nadzieję, że kończymy to.
Let's get going. As soon as I finish
Bo już naprawdę jestem zmęczona.
Gucci, here we are. It's a wrap.
Gra mnie niestety wyprowadziła z równowagi.
Mucho gusto.
Dobra, ty tutaj czekaj, czekaj tutaj, masz tu czekać.
Ja idę zabić mewa, a ty masz czekać.
Ass in here. That's what I was looking for.
Co ja muszę naprawdę tłumaczyć, co się stało? Nie chce mi się, nie chce mi...
You!
Nie.
Taxi!
Nie, kurwa. Nie, po prostu... Ty, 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 nie, tutaj, nie, tutaj nie ma, nie, nie ma tej mewy, nie, ja nie wyrobię. Ja nie wyrobię z tą grą dzisiaj. Gdzie jest ta mewa do cholery jasnej? Kuźwa, znowu to samo, słyszę ją, nie widzę jej. Przecież powinna tu być. Nie, tutaj chyba pokazywali, że jest. Ja pierdolę, nie wiem, coś mi trafi za chwilę. Ja jebie. I zaraz muszę to sprawdzić, bo on naprawdę... Chwila. Ta gra mnie chyba robi w chuja. Ej, ta gra mnie chyba... No tak, no niech policja tu jeszcze jeździ, no oczywiście, sposób mnie wkurwić. Ta gra mnie chyba na poważnie robi w chuja w tym momencie. Ej! Ej, tutaj powinna być chyba mewa!
It's a coffee next time, boy.
Ja nie wyrobię, nie, co, co? Co jest?
Hey, I want to drive now.
Chill out! You're being robbed.
Kuźwa, dawaj mi tą taksówkę, ja pierdzielę.
Aliens. And you, you're an alien hunter who had her memory wiped, and you keep having a dream where an
Gdzie jest ta mewa cholerna? A tu!
Are you crazy or stupid?
alien freak is crawling.
Zamknij się, mnie nie denerwuj tam, kurde. O, w końcu. A co jest to nie w końcu, bo jeszcze muszę grę zapisać. Taksi! Słuchajcie, już niezależnie od tego, co by się miało stać, to odcinek w tym momencie jest zakłócony.
This city better than me.
Wybaczcie, że tak wysło, ale niestety to jest wina gry. Wina gry, która stwierdziła, że będzie mnie wkurwiać przez cały czas. Gdzie wiadomo, co robić będzie. Tak? Więc już naprawdę wybaczcie, że tak wysło, no ale niestety tak wysło przez grę. Niestety, takie już G T A cztery jest, tak Rockstar zaprezentował nam G T A cztery, ale pewnie i tak ludzie będą mówić, że Cyberpunk gorzej działa. Dobra, kończymy. To będzie na tyle. Łapka w górę, jeśli wam się odcinek spodobał. Yy, bywajcie.